Co pan sądzi o słowach Marcina Gortata, który powiedział, że wsie i osoby z małych miasteczek nie powinny dokonywać wyborów, kto ma zostać jego prezydentem, nie powinni głosować ze względu na niskie wykształcenie?
Czyli nie powinny głosować. Po części się zgadzam, ale kwantyfikatory inne bym zastosował. Kiedyś do głosowania był potrzebny cenzus majątkowy. Człowiek, który gromadził pewien majątek, ma prawo głosować w sprawach swojego państwa, bo ma powód, że ma ten majątek i chce, żeby państwo było zadbane, żeby była armia, żeby granice były bezpieczne, żeby była policja. A jak ktoś nic nie ma, no to nie spełnia cenzusu majątkowego. Ja bym zastosował inne kryteria. Nie obchodzi mnie, czy ktoś jest wykształcony, czy nie, bo przez trzydzieści lat mojego życia formalnie, jakby pan w moich papierach popatrzył, to ja miałem tylko maturę. Byłem doskonałym fachowcem z antropologii, jeździłem na wyprawy, które sam organizowałem, dostarczałem materiały naukowe, ale formalnego wykształcenia nie miałem, bo mi się nie chciało ganiać na uczelnię po kwitek. Trudno jest sprawdzić, kto jest wykształcony, a kto nie. Rolnik może nie mieć nic więcej poza podstawówką, ale być niebywale sprawny, jeśli chodzi o agronomię, bo się praktycznie wyuczył tego. Ja bym odbierał wszystkim, którzy aktualnie nie płacą podatków. Skoro się nie dokładają do państwa z dowolnego powodu, to nie mają prawa moralnego decydować o tym państwie.